Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest poniedziałek trzeciego tygodnia wielkanocnego i dzisiaj wędrujemy z powrotem do szóstego rozdziału Świętego Jana. Tam przeskakujemy jedną rzecz, mianowicie historię o przeprawie przez Jezioro Galilejskie, przeprawie uczniów przez to jezioro, podczas której to przeprawy doświadczyli właśnie spotkania z Jezusem kroczącym po wodzie, panującym nad wszystkim. Warto gdzieś to mieć z tyłu głowy, że w międzyczasie to się wydarzyło. Natomiast dzisiaj mamy do rozważenia wiersze 22 do 29 z tego szóstego rozdziału Świętego Jana. Nazajutrz po rozmnożeniu chlebów lud stojący po drugiej stronie jeziora spostrzegł, że poza jedną łodzią nie było tam żadnej innej oraz że Jezus nie wsiadł do łodzi razem ze swymi uczniami, lecz że jego uczniowie odpłynęli sami. Tymczasem w pobliżu tego miejsca, gdzie spożyto chleb po modlitwie dziękczynnej Pana, przypłynęło od Tyberiady inne łodzie. A kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że nie ma tam Jezusa, a także jego uczniów, wsiedli do łodzi, przybyli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy go zaś odnaleźli na przeciwległym brzegu, rzekli do niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, żeście widzieli znaki, ale dlatego, żeście jedli chleb do sytości. Troszczcie się nie o ten pokarm, który ginie, ale o ten, który trwa na wieki, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boże? Jezus odpowiadając, rzekł do nich: Na tym polega dzieło zamierzone przez Boga, abyście uwierzyli w tego, którego On posłał. Właśnie, bardzo ciekawe są te wzmianki świętego Jana na początku właśnie tego dzisiejszego fragmentu, dzisiejszej perykopy, gdzie święty Jan właśnie tak jakby trochę szczegółowo wyjaśnia, że ludzie tak zauważyli, dostrzegli, zrozumieli, właśnie pojęli tak, że oprócz tej łodzi, którą odpłynęli uczniowie, to nie było żadnych innych do dyspozycji.
No i że właśnie też to zauważyli, że Jezus nie wsiadł do łodzi razem z uczniami. No właśnie tak święty Jan bardzo mocno to podkreśla, że ludzie, ci, którzy jedli cudownie rozmnożony chleb, no to gdzieś właśnie to wszystko zanotowali, dostrzegli, zrozumieli, ogarnęli, że właśnie mieli zdolność do ogarnięcia tego wszystkiego i zauważyli. I mało tego, święty Jan jeszcze mówi, że przypłynęły łodzie z Tyberiady, tak, i że ci ludzie właśnie, którzy to wszystko ogarnęli, zauważyli, no to właśnie widząc, że z Tyberiady ludzie przypłynęli tutaj, w pobliże miejsca, gdzie Jezus rozmnożył chleb, no to wsiedli na te swoje łodzie i płynęli już nie do Tyberiady, tylko do Kafarnaum. Czyli właśnie zrozumieli, że skoro z Tyberiady ludzie łódkami przypłynęli tutaj, no to Jezusa na pewno nie ma w Tyberiadzie. To nie ma co tam płynąć, że trzeba płynąć do Kafarnaum i tam szukać Jezusa. Prawda? I że właśnie mieli zdolność myślenia, właśnie jakby święty Jan próbował tutaj pokazać, że my ludzie mamy zdolność dostrzegania, wyciągania wniosków, analizowania, interpretowania wydarzeń, mamy takie zdolności, prawda? Właśnie. No i że na tej podstawie potrafimy podejmować jakieś rozumne działania, że potrafimy widzieć, potrafimy wyciągać wnioski, potrafimy dostrzegać, analizować i tak dalej. No, że mamy takie zdolności właśnie. No i że ci ludzie rzeczywiście dosyć trafnie z tego wszystkiego wywnioskowali, tak jak mówię, że to nie ma co do Tyberiady płynąć, skoro stamtąd przypłynęli ludzie tu szukać Jezusa, to trzeba się pakować i szukać go gdzie, no jak nie w Tyberiadzie, no to może w Kafarnaum, prawda? No i popłynęli ostatecznie do Kafarnaum, rzeczywiście go tam znaleźli. No i rzeczywiście zadają mu pytania narzucające się, no skoro nie wsiadł razem z uczniami do łodzi i nie dysponował żadną inną łodzią, no to kiedy tutaj przybył, prawda? I teraz zobaczcie, że Jezusa jakby nie interesuje dyskusja na ten temat, kiedy on tu przybył, kiedy się tu znalazł, jak się tu znalazł, kiedy się tu znalazł, jak się tu znalazł. <laughs> Tylko Jezusa interesuje zupełnie inny kierunek, żeby właśnie oni dostrzegli, że On w ogóle tutaj jest, żebyśmy my to dostrzegli, że On tu jest, żebyśmy zrozumieli, po co On jest z nami, że to właśnie nie do nas należy zrozumieć, jak to jest możliwe, że Bóg, wielki Bóg, staje się Bogiem z nami, że jest dostępny dla nas, że jest do naszej dyspozycji i że jest pośród nas, prawda, i że jest z każdym z nas jednocześnie, że jakby to powiedzieć, to na razie przekracza możliwości naszego rozumienia. Natomiast rzecz polega na tym, żebyśmy my się tego uchwycili i zaczęli z tego korzystać, że On tutaj jest, prawda? Tylko właśnie, i teraz jest kłopot, w jaki sposób my skorzystamy. Jezus właśnie po pierwsze wydobywa prawdę o intencjach tychże ludzi, którzy go tak pieczołowicie szukali, że przebyli właśnie całe jezioro, żeby go odnaleźć. Że intencje ich serc, ich wewnętrzne intencje nie biegną w tym kierunku, żeby zobaczyć wartość w Jezusie jako w Jezusie, prawda, w Nim samym, jako Nim, żeby zobaczyć wartość Jego samego w sobie. Tylko wartość Jezusa w ich oczach polega na tym, <laughs> że mogą dostać od Niego darmowy chleb. Jezus tak trochę bez ogródek mówi, że oni hortadzą ten chleb, czyli jakby to powiedzieć, się napaśli. Tak, no, tak by trzeba powiedzieć, napaśli, nie? Że przeżyli jakąś formę satysfakcji i że całe ich myślenie, właśnie całe ich analizowanie rzeczywistości, całe ich podejmowanie właśnie analizy rzeczywistości, postrzegania rzeczywistości, badania rzeczywistości, wyciągania wniosków, interpretowania rzeczywistości, to właśnie idzie w tym kierunku, żeby doświadczyć satysfakcji, doświadczyć jakiejś formy nasycenia, napasienia się, satysfakcji, prawda? I że zobaczcie, rzeczywiście to nas zaślepia. To tak naprawdę nie potrafi, doprowadza do tego, że my nie potrafimy odczytać rzeczywiście prawdy o wydarzeniach, o rzeczywistości, o obecności Boga, o tym, kim On jest i po co jest z nami, po co my jesteśmy z Nim. No w ogóle wyciągamy z tego wszystkiego błędne wnioski i ostatecznie podejmujemy działania, wykorzystujemy nasze siły, nasze możliwości w błędnym kierunku, no bo jesteśmy właśnie zajęci, bo nasze pragnienia to idą właśnie w tym kierunku, żeby się nasycić, napaść, żeby przeżyć właśnie jakąś formę satysfakcji, nasycenia, napasienia się. Właśnie i że ta cała analiza, ta cała praca umysłowa, o której święty Jan mówi właśnie w tej dzisiejszej Ewangelii, i wszystkie później działania, wysiłki, prace tych ludzi, to co robią, że tam wiosłują, że się starają, że gdzieś tam biegają wokół tego jeziora, że płyną tymi łódkami, że to wszystko jest właśnie podporządkowane pragnieniu przeżycia satysfakcji, takiego właśnie nasycenia, napasienia się. I zobaczcie, rzeczywiście tak funkcjonuje ten świat. Rzeczywiście ten świat, zobaczcie, że my nawet nie nazywamy się ludźmi, my się nazywamy konsumentami. <laughs> Że niestety grzech pierworodny przerodził nas z ludzi, uczynił nas konsumentów, prawda? Konsumentów, którzy chcą konsumować w szerokim sensie. Tu nie chodzi tylko o taką konsumpcję w sensie jedzenia jakiegoś pokarmu, ale ogólnie my chcemy konsumować życie, konsumować rzeczywistość, konsumować relacje, konsumować siebie nawzajem, no, konsumować właśnie w taki sposób, żeby napaść siebie, żeby właśnie nasycić się, nasycić swoje pragnienie właśnie takiego przeżycia, no, jakiejś takiej satysfakcji. I tej satysfakcji właśnie takiej płytkiej, takiej właśnie jak przeżyli ludzie, którzy zjedli ten chleb cudownie rozmnożony, że oni jakby Jezus im to jakby uświadamia, że oni nie dostrzegli, w sensie nie zrozumieli, nie zgłębili znaku, który on wykonał, nie zgłębili tego znaku, tylko popatrzyli bardzo płytko, że to ich nasyciło na poziomie właśnie apetytu, na poziomie zmysłowym, emocjonalnym. No dobrze się poczuliśmy, bo się najedliśmy i to jeszcze za darmo. No i to właśnie pokazuje, do czego nas pchnął grzech pierworodny, że właśnie jak się przyjrzeć, to właśnie dokładnie tutaj jest <coughs> właśnie tutaj jest degradacja człowieka dokonana właśnie poprzez grzech pierworodny i my niestety tej degradacji się bardzo trzymamy, bo ta degradacja sprawia nam taką pozornie szybką i wyraźną satysfakcję, nie? Że człowiek dał się zdegradować właśnie do tej sfery zmysłowej, namiętnej, emocjonalnej, do sfery apetytów, smaków, prawda, że tu chcemy być nasyceni, tu chcemy przeżyć satysfakcję, tak mówimy właśnie na przykład o dobrych emocjach, się pojawia stwierdzenie o dobrej energii, co w ogóle to jest, <coughs> przepraszam bardzo, jakieś takie stwierdzenia typu dobre emocje czy dobra energia to są swoistym absurdem, bo nie ma czegoś takiego jak dobra czy zła energia. Energia to energia i tyle, prawda? I to my decydujemy, co z nią zrobimy. I tak samo emocje to emocje. I też zasadniczo dobrze było, gdybyśmy potrafili decydować my, co zrobimy z tymi emocjami. Natomiast my dzielimy emocje na złe i dobre, bo te dobre to są nam przyjemne, dają nam satysfakcję, a te złe są dla nas utrapieniem, bo nie potrafimy nic z nimi zrobić. Bardzo przepraszam. Właśnie jakieś niedoleczone rzeczy. I dlatego mówimy o nich złe, o tych niektórych emocjach, bo one są dla nas nieprzyjemne, jeszcze na dodatek nie potrafimy sobie z nimi poradzić. I w ogóle zauważcie, że my mamy taką tendencję, że mówić dobre o tym, co jest nam przyjemne, wygodne, właśnie co daje nam takie uczucie nasycenia, właśnie takiego uczucia właśnie napełnienia, takie uczucie satysfakcji, prawda, to jest dobre, nie? Dobre to jest to, co nam się poddaje, co jest nam uległe, prawda, to jest dobre, nie? Natomiast jak coś sprawia nam kłopot, trudność, jak coś nie jest wyraźnie przyjemne, nie jest wyraźnie odczuwalne dla nas jako przyjemność, no to w naszych oczach jest od razu złe. I to jest, zobaczcie, definicja zła i dobra, którą przyjęła Ewa pod namową węża w raju, nie? Że Ewa odeszła od definicji zła i dobra, którą podał Bóg, Tylko skupiła się właśnie na wrażeniach zmysłowych, emocjonalnych, prawda, że owoce zakazane, owoce z drzewa wiadomości dobrego i złego są dobre, dlatego że są miłe z wyglądu i smaczne, nie? Czyli właśnie sycą na tym poziomie zmysłowym, apetycznym, namiętnym, emocjonalnym właśnie, jak tu jesteśmy nasyceni, jak tu jest nam przyjemnie, jak tu właśnie to wszystko jest takie nasycone, napasione, nie? To wtedy jest dobrze, nie? Tylko okazuje się, że to jest straszliwie degraduje człowieka i wszystkie moje możliwości jako człowieka no, kanalizuje w zupełnie błędnym kierunku, tak jak mówi Jezus, zaczynamy się wtedy uganiać za tym wszystkim, co tak naprawdę nie nasyci i nie jest w stanie podtrzymać naszego życia. I nie jest w stanie doprowadzić nas do życia prawdziwego. Że właśnie to niestety to wszystko ma taką cechę, że te wszystkie właśnie płytkie przyjemności, ta płytka satysfakcja, to co syci nas na poziomie namiętności, uczuć, apetytów, zmysłów, prawda, na tym całym poziomie, to ma właśnie taką cechę, że to nasycenie bardzo szybko mija. No i wtedy my się uganiamy za tym, żeby to nasycenie odtworzyć. I to zresztą jest fundament na przykład uzależnień. To kiedyś właśnie jeden narkoman mi tłumaczył, że on właśnie bierze te narkotyki, bierze coraz więcej, coraz mocniejsze te narkotyki, no bo potrzebuje, chce i pragnie doświadczyć tego, co doświadczył, kiedy pierwszy raz zażył te narkotyki. Chce cały czas odtwarzać to doświadczenie. No a właśnie okazuje się, że ta cała nasza sfera emocjonalna, namiętna, zmysłowa, popędliwa, cała ta sprawa, cała sfera właśnie naszych apetytów, tych naszych właśnie płytkich doświadczeń, to ma taką cechę, że się bardzo szybko przyzwyczaja do bodźców i potrzeba coraz silniejszych bodźców, coraz wymyślniejszych bodźców. I zobaczcie, co się dzieje, nie? Że te bodźce, których szukamy, to my szukamy coraz bardziej wymyślnych tych bodźców, prawda? Już nie wystarczy zwykłe jedzenie, zaczynamy to jedzenie coraz bardziej udziwniać. I tu nie chodzi o to, że to jest jakby złe samo w sobie, tylko jeżeli to się stanie celem człowieka, tak jak Jezus pokazuje w tej dzisiejszej Ewangelii, to to nas prowadzi kompletnie na manowce. I później właśnie dochodzimy do takiego odkrycia, <laughs> jak to w Starym Testamencie jeden z proroków napisał, że na darmo i na nic zużyłem siły. Nie? Że zobaczcie, że my jesteśmy wyposażani przez Boga w różne rzeczy. Jesteśmy wyposażani w rozum, w wolną wolę, w zdolność myślenia, analizowania, w zdolność świadomego postrzegania rzeczywistości, siebie, innych ludzi, w zdolność wyciągania wniosków i tak dalej, i tak dalej. Jesteśmy wyposażeni w różne charyzmaty, czyli w różne zdolności, umiejętności. Właśnie tu warto zrozumieć, co Pismo Święte rozumie pod pojęciem charyzmat, bo popularnie się rozumie charyzmat jako jakieś dary nadzwyczajne. Otóż nie.
W rozumieniu biblijnym charyzmat to jest jakieś każde uzdolnienie, jakie daje mi Bóg. Na przykład charyzmatem może być to, że ktoś jest dobry z matematyki, to jest jego charyzmat na przykład. Właśnie, i to nie musi być zaraz związane z czynieniem jakichś rzeczy niesamowicie nadzwyczajnych. Każde uzdolnienie, każde wyposażenie, jakie daje mi Bóg, no to w rozumieniu biblijnym to jest charyzmat. No i Bóg nas, każdego z nas wyposaża we wszystko, co każdy z nas dysponuje. No i niestety właśnie skutek grzechu pierworodnego jest właśnie taki, że my no, tego wszystkiego używamy w tym kierunku, żeby nasze życie było coraz wygodniejsze, żebyśmy mieli właśnie coraz więcej tego takiego nasycenia, takiej satysfakcji właśnie tej, no takiej płytkiej, nie? No właśnie, że ciągle szukamy tego, co smaczne, co miłe, za tym się uganiamy, to chcemy gromadzić i właśnie szukamy sposobu na to, prawda? Jezus o tym mówi, nie? Że wszystko, co żeście zrobili, cały ten proces myślowy, który podjęliście i wszystkie działania, jakie podjęliście, to właśnie w tym celu, żeby się napaść na nowo, na nowo przeżyć satysfakcję, którą przeżyliście, kiedy zjedliście chleb, który rozmnożyłem. I chodzi wam o tą płytką satysfakcję, a nie dostrzegliście głębi znaku, bo właśnie to nas zaślepia, to nas zwodzi, to funkcjonuje, to sprawia, że funkcjonujemy na zupełnej płyciźnie, nie? Że my patrzymy właśnie pod tym kątem, że przeżyć nasycenie, satysfakcję na tym płytkim poziomie. No i zobaczcie, że to do tych ludzi dociera, bo oni zadają <laughs> Jezusowi bardzo ważne pytanie, no to co mamy robić, żebyśmy pełnili dzieła na miarę Boga. Nie? Że jednak jest w nich pragnienie zejścia na głębię. Oni to przyjmują od Jezusa. Jest to pewna cierpka uwaga, to co próbuję wyjaśnić, pewna cierpka uwaga, ale ci ludzie są otwarci na tą uwagę. Oni widzą właśnie, dociera do nich to, co Jezus próbuje im powiedzieć, dociera do nich właśnie całe niebezpieczeństwo podporządkowania wszystkich naszych umiejętności, zdolności, sił, sprawności, wszystkich naszych możliwości właśnie tylko temu, żeby sobie sprawiać satysfakcję na takim płytkim poziomie, żeby moje życie sprawiało mi satysfakcję na takim płytkim poziomie. Że do nich to dociera, że właśnie to schodzenie na płyciznę, no to jest w gruncie rzeczy powracanie do prochu, z którego zostaliśmy wzięci. Że właśnie ewolucja człowieka, prawdziwa ewolucja człowieka, to jest doprowadzanie człowieka do tej głębi, która pochodzi od samego Boga. Że to, co czyni człowieka istotą żyjącą, to to, że Bóg składa w człowieku samego siebie, daje człowiekowi swój własny oddech życia. Właśnie doprowadza do tego, że w człowieku, tym ulepionym z prochu ziemi, pojawia się ta sama głębia, która jest w Bogu, głębia, która uzdalnia człowieka do bycia w relacji z Bogiem, w takiej relacji, w jakiej Bóg funkcjonuje sam w sobie.
Że człowiek właśnie ta głębia, którą Bóg czyni w człowieku, którą otwiera w człowieku, pozwala człowiekowi wchodzić wręcz na równych prawach w relację Trójcy Świętej, wewnętrznie wchodzić w relację Ojca i Syna i Ducha Świętego, że to jest najwyższa zdolność człowieka. I wszystko w człowieku jest tutaj ukierunkowane do zdolności budowania właśnie takiej relacji, do bycia w relacji z Bogiem, bycia w relacji jedności, tej jedności, która jest w samym Bogu, do bycia w relacji jedności z Bogiem, właśnie w takiej jedności, że człowiek wewnętrznie, właśnie na głębinach swego serca potrafi czerpać z Boga i to człowieka uzdalnia do tego, żeby budować też relacje, właśnie głębokie relacje pomiędzy ludźmi. Że to jest jedyne, co człowieka tak naprawdę spełnia, tak naprawdę człowiek się spełnia właśnie w relacjach. Człowiek jest stwarzany w relacjach, jest owocem relacji mężczyzny i kobiety, relacji mężczyzny i kobiety, którą każdy z nich ma z Bogiem i którą budują pomiędzy siebie i człowiek jest owocem tych relacji. I człowiek jest stwarzany w relacjach, właśnie to, co jest istotne dla wzrostu wewnętrznego rozwoju człowieka, to jest właśnie funkcjonowanie w relacjach. Przede wszystkim w relacjach rodzicielskich i zobaczcie, że jeżeli coś jest zaburzone w tych relacjach rodzicielskich, to z tego wychodzą zaburzeni ludzie i później właśnie jest pytanie, jak sobie z tym radzić. Nie? Że właśnie to, co jest krytyczne dla człowieka, to relacje. Nie przeżywanie przyjemności, satysfakcji zmysłowej czy emocjonalnej. Nie to czyni nas ludźmi, bo do tego zdolne są wszystkie stworzenia żyjące, prawda? Tylko to, co nas czyni ludźmi, to właśnie zdolność do relacji na miarę Trójcy Świętej. Właśnie to jest to, co powtarza Jezus na ostatniej wieczerzy, żebyśmy się miłowali jako nas, żebyśmy się miłowali tak, jak Bóg nas miłuje. Żeby po pierwsze każdy z nas czerpał właśnie to, co Jezus mówi, twierdzi, jak ja was. Żebym ja po pierwsze karmił się od Jezusa tym, co Jezus nazywa jak ja was, właśnie tym wszystkim, co Jezus chce mi przekazać. I żebym odkrywał, że to, czym Bóg w Jezusie mnie karmi, czyli On sam w sobie, tak, że On sam w sobie jest darem dla nas i że ten dar, który Bóg czyni z siebie w Jezusie, uzdalnia mnie do funkcjonowania na poziomie Boga. I że dopiero nakarmiony Bogiem zaczynam widzieć poprawnie, rozumować poprawnie, wyciągać poprawne wnioski, widzieć rzeczywistość tak, jak widzi Bóg tą rzeczywistość. Jestem zdolny rozumieć Boga, odczytywać to, co Bóg do mnie mówi poprzez moje własne życie, poprzez wydarzenia, poprzez fakty, poprzez to, co robi. Jestem zdolny rozumieć to, co On robi, jestem zdolny widzieć Jego zaproszenia, jestem zdolny przyłączać się do Jego dzieł. Bo zobaczcie, tutaj w dzisiejszej Ewangelii dochodzi do głosu jeszcze jeden błąd, że właśnie my też myślimy, Że to wszystko, w co Bóg mnie wyposaża, no to po to, żebym ja wykonał jakieś dzieła przez Niego mi polecone. Jezus też to burzy, właśnie to fałszywe przekonanie, że Bóg mnie stwarza i wyposaża po to, żebym ja wykonał jakieś dzieła przez Boga wyznaczone i że jeszcze z tych dzieł będę rozliczony. I my czasami rozumiemy Jezusa właśnie jako tego, który przyszedł nas nauczyć. Właśnie tak jak tu pytają Jezusa w dzisiejszej Ewangelii, co robić, żeby Bóg był z nas zadowolony. Natomiast Jezus przyszedł pokazać, że Bóg jest zawsze z nas zadowolony, tylko my nie zawsze jesteśmy z siebie zadowoleni, dlatego że dajemy się wodzić na manowce i później jesteśmy z siebie niezadowoleni i trudno nam uwierzyć, że Bóg jest z nas zadowolony. A Bóg jest z nas zadowolony, cały czas chce mnie obdarować sobą i zaprosić, żebym się włączał w Jego dzieła. To On chce coś zrobić dla mnie. Po pierwsze, to On chce czynić mnie <clears throat> i jeżeli ja się poddam Jego działaniu, temu, co On chce uczynić ze mną, to odkryję właśnie, że po pierwsze jestem zdolny coraz lepiej widzieć, rozumieć to, co Bóg robi i to, co mi proponuje, i że jestem zdolny widzieć Jego działającego i włączać się w Jego dzieła. I to jest właśnie to, co tłumaczy Jezus. Żebym po pierwsze uwierzył w Niego, nie w siebie, tylko w Niego. Nie w siebie, że to ja zrobię dzieła Boga, bo ja nie jestem Bogiem. Ja nie jestem w stanie czynić dzieł Boga. Zobaczcie, że my próbujemy, tak jak syn marnotrawny, wziąć to wszystko, w co Bóg mnie wyposażył i gdzieś, prawda, obok Boga coś tam dłubać, nie? Że ja patrzę na Boga, go podglądam i próbuję dłubać po swojemu, prawda? Naśladować go po swojemu. To jest taka pewna cecha złego ducha, że on tak próbuje Boga małpować i wychodzi mu jak wychodzi. I myśmy dali się wpuścić w ten sam kanał i też próbujemy Boga małpować i wychodzi nam jak wychodzi i jesteśmy coraz bardziej rozgoryczeni. Bo Bóg nigdy <laughs> nie miał takiego zamiaru, żeby, prawda, zlecić mi jakąś robotę i później mnie z tej roboty rozliczać, prawda, że ja coś muszę zrobić sam. To On jest tym, który działa, to On chce działać we mnie i to działanie Jego we mnie dopiero uzdalnia mnie do tego, żebym ja właśnie żył w jedności z Nim, tak, i w jedności z Nim też uczestniczył w Jego działaniu. Tyle. Moje życie jest uczestniczeniem w Jego życiu, w Jego jedności. To, co robię na co dzień, to jest przyłączanie się do Boga działającego, <laughs> prawda, i przeżywanie radości, że mogę być razem z Nim, mogę żyć razem z Nim, mogę żyć w jedności z Nim i mogę się włączać w Jego dzieła, te dzieła, które On wykonuje. Tylko trzeba uwierzyć w Niego, a nie w siebie. Natomiast my niestety ciągle wierzymy w siebie. Wierzymy, że to ja wiem, co jest najlepsze, Że to moja wizja dobra jest jedyna słuszna, że to moja wizja życia, które ma mi przynosić satysfakcję apetyczną, namiętną, zmysłową, emocjonalną, właśnie taką, no to jest słuszna wizja życia, że moje interpretacje rzeczywistości są najsłuszniejsze. No i wierzę w siebie, że to ja wszystko zrobię. No a potem właśnie leżę przygnieciony tym wszystkim. Trzeba wreszcie uwierzyć w Jezusa, w Boga ze mną, że to On przychodzi coś zrobić ze mną, to On chce uczynić wreszcie mnie. To właśnie dzieło zamierzone przez Boga jest właśnie w tym, żebym ja wreszcie uwierzył w Jezusa, a nie w siebie. W to, że Jezus czyni wszystko dobrze i że rzecz polega na tym, żebym się przyłączył do Jezusa i po pierwsze poddał się Jego działaniu i odkrył, że to, co czyni Jezus ze mną, to mnie uzdalnia do tego, żebym był w coraz głębszej jedności, jedności ducha z Nim i w jedności działania z Nim, żebym się włączał w Jego dzieła, a nie czynił swoje dzieła nawet, prawda, w dobrej intencji, że ja chcę czynić dzieła Boga, ale sam. Właśnie to jest też taka konsekwencja grzechu pierworodnego, że my wszystko chcemy sami. Także właśnie warto modlić się o wiarę w tego, który jest z nami, jest Bogiem z nami, w tego, który chce mnie prowadzić, który chce mnie czynić, prawda, który chce działać we mnie, który chce obdarowywać mnie sobą, żebym wreszcie uwierzył w to, do czego ten dar służy. Ten dar nie służy do tego, żebym ja, prawda, mi było miło, lekko, łatwo i przyjemnie, tylko ten dar służy, żebym ze zdumieniem odkrywał, że Jezus, obdarowując mnie sobą, czyni mnie zdolnym do tego, żebym żył w takiej jedności z Ojcem, w jakiej żyje On, że w jedności z Nim żyję w jedności z Ojcem, że w jedności z Nim mogę się cieszyć, że mam Ojca, że mam braci, że w jedności z Nim zaczynam być coraz lepszy w budowaniu relacji właśnie, bo w jedności z Nim karmię się razem z Nim tym wszystkim, co pochodzi od Ojca, tak jak Jezus karmi się całym Ojcem. I to go uzdalnia do bycia w jedności z Ojcem, do wspólnego wykonywania dzieł Ojca i do przekazywania mi Ojca. Tak ja potrzebuję po pierwsze karmić się Jezusem, tym wszystkim, co Jezus czyni ze mną i rozumieć, do czego mnie to naprawdę uzdalnia. Właśnie do tego, żebym żył w jedności z Jezusem, w jedności Ducha. Jezus mówi dzisiaj, że Bóg naznaczył go pieczęcią. Nie? Ta pieczęć to z jednej strony jest zmartwychwstanie Jezusa, że tu jest ostateczny dowód, że to Jezus ma rację, <laughs> tak mówiąc najkrócej, a z drugiej strony ta pieczęć w Piśmie Świętym to zazwyczaj odnosi się do Ducha Świętego. To jest ten Duch, który zstępuje na Jezusa podczas Chrztu Świętego, Duch, który go prowadzi, Duch, który sprawia, że Ojciec i Syn są w doskonałej wewnętrznej jedności. I ten sam Duch jest dany nam, żebyśmy my odkrywali siebie jako zdolnych do życia w jedności z Jezusem i że będąc w jedności z Jezusem, jesteśmy w jedności z Ojcem.
I że właśnie moje życie jest odkrywaniem tej jedności, do której zostałem zaproszony, uczeniem się życia w tej jedności, poddawaniu się temu, co Bóg chce zrobić ze mną i odkrywaniu, że to mnie właśnie uzdalnia do tej jedności, do radości z tej jedności i do tego, żebym w jedności z Bogiem uczestniczył w Jego dziełach, uczestniczył, a nie gdzieś na boku sobie strugał. Właśnie, więc warto modlić się, że to do nas dotarło, modlić się, żebyśmy puścili tą wizję życia, wizję satysfakcji, która została w nas po grzechu pierworodnym, że satysfakcjonujące to jest to, co miłe z wyglądu i smaczne. Tylko żeby do mnie dotarło, że to, co mnie może usatysfakcjonować aż na wieki, to właśnie życie w jedności, w jedności ducha, ducha, który jest miłością, w jedności Ojca i Syna, w Duchu Świętym, do której to jedności zostałem zaproszony, w jedności z tymi wszystkimi, którymi Bóg mnie otacza i do włączania się w dzieła Boga, który zawsze wszystko czyni dobrze. Właśnie modlić się o tą wewnętrzną przemianę, żebym zaczął tak na to wszystko patrzeć. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.